Niedziela, ósmego września dwa tysiące dziewiętnastego rok. Starków. Dziś w Starkowie odbędą się dożynki. Dożynki zapoczątkuje msza święta dożynkowa dziękczynna w kościele pod wezwaniem świętego Mikołaja.
Dzień dobry. Ale człowieku przypomnę wszystko z żartem.
Dzień dobry.
Jest nas coraz więcej.
Tak, tak, tak.
Jeszcze, jeszcze w telewizji będzie.
Dobry. Do Wesoru wrócili. I tak kupa takie takie z nosem. Abyś
Z Łomnicy.
On zaraz dojedzie.
Ty jesteś młodą... To są to star, starkowianki, nie?
Tak. Tak.
Tak, wszystkie.
Starkowianki. Ty też jest, już należysz do młodych starkowianek.
Tak. Do koła gospodyń.
Korale ma.
Tak. To już należy. Pomału, pomału młodo.
Dobry.
Od małej
Hanibalu, modliłem się.
Ja wiem, czułam.
Modliłem się i pozdrawiałem.
Dlatego mnie nie boli.
Czy się przywitał ojciec proboszczunio? No. Przywiózł. Szczęść Boże.
No, ale z przodu. No.
Ksiądz jeszcze, jeszcze.
No, to znaczy tu żeśmy, nie? Ależ teraz. Postawmy na razie.
Za nami, żeby jak ktoś coś zgubił.
Tak.
No to ale to jest właśnie, musi pęknąć. No, bardzo ładnie.
Z wdzięcznością przynosimy do świątyni owoce ziemi, naszej pracy w polu i ogrodach. Prośmy Boga, aby je pobłogosławił i nagrodził trud pracujących. Wszechmogący Boże, najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię i wydobywać z niej coraz to nowe plony. Ty poleciłeś synów narodu wybranego przynosić do kapłanów owoce ziemi i snopy zebranego zboża.
Przyjmij dziękczynienia za tegoroczne plony, pobłogosław przyniesiony tu wieniec żniwny, bochen chleba. Spraw, Panie, aby nie zabrakło nikomu w tym roku pożywienia. Wspomagaj swoją łaską wszystkich, którzy pracowali na roli, a nas nauczyli się Twoimi darami, z każdym, kto będzie w niedostatku. A po doczesnym życiu niechaj nas, niosących pewne zaręcze dobrych uczynków, przedstawi Tobie Najświętsza Dziewica Maryja, najdoskonalszy owoc ziemi, abyśmy zasłużyli na przyjęcie do wiecznego szczęścia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Twój powierza. Ratuj w potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża cios. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Rzeczy wielkie dokonują się w ciszy. Dlatego dzisiaj dziękujemy Bogu za tegoroczne plony. Dziękujemy za braci rolników, za ich trud. Mówi się, że dożynki to dla rolników, dla nas wszystkich, bo my każdego dnia zjadamy chleb. A nim on trafi na stół, ile potrzebuje pracy. Mój Boże, w Oświęcimiu czytałem taki artykuł: kruszynką chleba dzielili się. A my dzisiaj chleba mamy pod dostatkiem. Chleb się nie umie bronić. Chleb całkowicie zależy od Ciebie i ode mnie. Szanujmy ten chleb, kochani. Msza święta koncelebrowana, witam ojca kustosza, witam Was, kochani parafianie, bracia rolnicy, w intencji dziękczynnej za tegoroczne plony, o Boże błogosławieństwo w rodzinach Starkowa, łaskę zdrowia dla chorych, cierpiących, o miłość, o pokój.
Ale też wiemy, że tego szacunku do chleba uczyli nas ci, którzy opasują nas Kościół, którzy przeszli już na drugą stronę. Może oni jeszcze potrzebują modlitwy. Niech to dziękczynienie za tegoroczne plony Pan Bóg przyjmie również i uwolni wiele dusz w czyśćcu cierpiących. Błogosław Boże mieszkańcom Starkowa, zawsze wiernym Kościołowi, jak mówił mój wielki poprzednik, świętej pamięci ojciec Marian Frommelt, Starków, córa Kościoła. I to jest prawda. Nasze parafie to oazy modlitwy, miłości. Za to Wam chciałem podziękować również. Na tak małą garstkę Starkowa zawsze jesteście. To jest największa radość dla każdego duszpasterza, jeśli ma do kogo mówić, do kogo przemówić, z kimś porozmawiać, a przede wszystkim tych, którzy posilają się też chlebem eucharystycznym. Z tej mąki jest wypiekana również hostia, komunikanty, które kapłan konsekruje, stają się ciałem Chrystusa. A więc jedna taka intencja, druga za świętej pamięci Danielę Wizimirską, o dar życia wiecznego w Królestwie Niebieskim. Rok już jak jej nie ma, była zawsze na uroczystościach. Z wysokości patrzy na nas. Jest to intencja od brata Krzysztofa z rodziną. Niech Matka Najświętsza przedstawia ją Bożemu Synowi. Na początku tej mszy świętej przeprośmy Pana Boga za wszystkie nasze grzechy i słabości. Z modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja.
Świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Wielkie tłumy szły za Jezusem. On zwrócił się i rzekł do nich: Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem.
Kto nie nosi swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw, a nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby założył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to zaczęliby drwić z niego. Za plony, które chcemy wyrazić Panu Bogu, podziękować. Tym bardziej, że rolnicy wiedzą dobrze, jak ten rok był trudny. Często opady deszczu, w innych częściach Polski susza i wiedzą, że te plony są szczególnym owocem ich trudu. Jeden z ojców Kościoła napisał do rolników słowa, które bardzo pasują na dzisiejszą okazję. Kiedy przechadzasz się po polu i przyglądasz się swojej ziemi, zważ, że ty także jesteś polem Chrystusa. Każdy z nas, moi drodzy, czy w mieście, czy na wsi, jest polem Chrystusa, jest Bożą winnicą. I mówi dalej autor ów, dbaj także o siebie jak o swoje pole. Moi drodzy, jakże trudno być prawdziwym chrześcijaninem. Ale trzeba naprawdę uwierzyć i zaufać Jezusowi Chrystusowi, który mówi: kto chce iść za mną, niech weźmie krzyż swój na każdy dzień i niech mnie naśladuje. Bo jeśli odda wszystko, to stokroć więcej otrzyma i życie wieczne odziedziczy. Tak.
Dajesz obfite plony doczesne, uświęć dary zebrane z urodzajnej ziemi, które składamy na dziękczynną ofiarę i obdarz nas swoją łaską, abyśmy przynosili owoce trwające na życie wieczne przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą. Gdzie przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże.
Gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. To wielka tajemnica.
Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi, daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażmy sobie wszyscy tu obecni znak jedności Bożego pokoju. Pokój nam wszystkim. Oto jest Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo.
Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi, bądźże pozdrowione drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi, witaj, Jezu, Synu Maryi. Bądźże pozdrowiony, Baranku Boży. Tak, dzisiaj jest Narodzenie Najświętszej Maryi Panny, ale niedziela, dlatego nie dopuszcza święta. Poświęcimy ziarno, poświęciliśmy wieniec żniwny. Chciałem z tego miejsca świętego najpierw Panu Bogu podziękować za łaskę wspólnego spotkania, że mogliśmy się spotkać na wspólnej Eucharystii dziękczynienia. Zanim ten wieniec tutaj przybył do kościoła, jak ojciec pięknie w kazaniu mówił, tyle zabiegów braci rolników, a później matczyne ręce go uwiły. I za to tym matkom, paniom, które to robiły, składam chrześcijańskie Bóg zapłać. Dziękuję ślicznie za ten bochen chleba, który zabierzcie później na dożynki. Każdy po kawałku by chleba mógł skosztować. Dziękuję serdecznie ojcu kustoszowi, który mimo że dzisiaj też w swojej parafii miał dożynki, zechciał tu do nas przybyć, powiedzieć piękne Słowo Boże. Jesteśmy wdzięczni, dlatego też raz jeszcze składamy chrześcijańskie Bóg zapłać. Braciom ministrantom, wszystkim wam tu obecnym, nie chcę nikogo pominąć, Panu, który tutaj uwieczni te dożynki. Dziękuję ślicznie. Ale bracia i siostry, pamiętajmy, że dożynki mają nas jednoczyć wszystkich.
Jeden chleb, co łączy się, tak jak śpiewamy. I On ma nas łączyć. Z wielu ziaren, ale jeden.
Co rozrabiaczka? Co rozrabiaczka? No, gorąco i było. Gorąco i było i
Ja jedziemy, tak, ja tylko skoczę do... Gdzie?
Plon niesiemy, niesiemy plon gospodarza, gospodarza dom, żeby dobrze plonowało, po sto gorczyc popytało. Otwierajcie szeroko wrota, otwierajcie szeroko wrota, bo już skończona, bo już skończona w polu robota. Plon niesiemy, niesiemy plon gospodarza, gospodarza dom, żeby dobrze plonowało, po sto gorczyc dało. Otwierajcie wszystkie wierzeje, otwierajcie wszystkie wierzeje, bo już pszenica, bo już pszenica w polu nie wieje. Plon niesiemy, niesiemy plon gospodarza, gospodarza dom, żeby dobrze plonowało, po sto gorczyc popytało.